W dzisiejszym odcinku będę pokazywał recenzję Samsunga C3530. Tak wygląda tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, krzyży 0, Samsung. Telefon tutaj ma kamerkę, tutaj ma głośniki. Aparat, telefon ma 2,1 cala i aparat ma 3,2 megapikseli. Jestem bardzo zadowolony z tego telefonu. Nie narzekam na niego. Przejdźmy do menu główne. Tutaj jest skrzynka odbiorcza, utwórz wiadomość, muzyka, Google, Facebook, Twitter. Tutaj można ustawiać godzinę, można kliknąć otwórz. Mamy autoaktualizacja czasu, strefa czasowa, godzina, data, format godziny, format daty i tyle. Wstecz. Przejdźmy już do menu. Spis połączeń, kontakty, muzyka. Muzyka wygląda tak, biblioteka powiedzmy i tutaj mamy to powiedzmy wszystkie utwory. I weźmy, włącz. Tutaj mam utwory. Tak to mniej więcej wygląda. Tu otwórz tu i zaczyna grać muzyka. Dalej, rozrywka. Tutaj takie ściągasz jakieś serwery, jakieś, nie wiem, ale zobaczmy, na przykład ściąga się tutaj coś takiego, stop. Coś takiego widnieje, wiadomości, moje pliki, organizer, o, to jest fajna część. Weźmy na przykład kalendarz, pokazuję, który mamy tutaj dzień, ten mamy wstecz, notatki, tutaj mamy zadanie, czas na świecie, tutaj na przykład mamy kalkulator, przelicznik, aparat. Jeden jest taki włącz. Komunikator, czat Bluetooth, udostępnienie obrazu. Nie polecam Wam włączać żadnego z tych, ponieważ kiedyś już włączyłem. Nie polecam po prostu. Google, Radio FM, tak wygląda. Gry i aplikacje. Dyktafon.
Bluetooth, czasomierz, stoper, SIM Extra. Nie polecam wam coś SIM Extra, ponieważ weźmy dzisiaj i to wam wszystko zabiera pieniądze. Już kiedyś włączałem, jak na przykład dowcipy, zabierało mi bardzo dużo pieniędzy, nie lubię tego. Stoper mamy taki. Alarmy. Utwórz alarm. Tutaj ustawiamy sobie alarm, godzina alarmu, nazwa alarmu, powtarzanie, typ alarmu, sygnał alarmu. Tyle. Nie. I teraz ustawienia, chyba to będzie najważniejsze. Profile telefonu, wyświetlacz, godzina i data, telefon, połączenia, kosz, kopia zapasowa, bezpieczeństwo, ustawienie USB, sieć, pamięć, fabryczne. Weźmy profile telefonu i tutaj można włączyć telefon, wyświetlacz. To będzie najwięcej tego, na przykład tapeta, motyw, taki mam motyw Music, Space i Yellow. Inteligentny ekran główny. Styl czcionki można sobie wybrać. Ekran wybierania. Jasność. Podświetlenie. Zapisz. Efekt przejścia menu. I to jest na przykład coś takiego. To jest na przykład tak, tak. Takie, takie. To weźmy na przykład wstecz. To jest na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, jeżeli się Wam podobało. Łapka w górę, jeżeli nie, łapka w górę. Więc dzisiaj się żegnamy. Do zobaczenia. Cześć.